Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie pod tytułem Rada dla Ciebie od kart. Właśnie jestem po czytaniu prywatnym i zainspirowałam się pytaniem od pewnej pani, która chciała dowiedzieć się, jaka rada do niej płynie, żeby zmienić swoje życie na lepsze. I postanowiłam, że nagram dla Was taki film. Macie trzy karty wyboru, ja Wam przesunę. Jeden, dwa i trzy. Jaka rada płynie, żebyś zmienił, zmieniła swoje życie na lepsze? Ok, trzy idzie na bok, dwa idzie na bok i jedyneczki. Rada dla Ciebie. Co zrobić, żebyś zmienił, zmieniła swoje życie na lepsze? Mm. Co zrobić? Co potrzebujesz zrobić? Przede wszystkim to uspokoić swoje emocje. Oj, dużo tutaj się dzieje, dużo. Głowa myśli, serce analizuje, myśli. Yy, wszystko, wszystko tutaj się kłębi, dzieje się. Dużo jest emocji sprzecznych, dużo jest konfliktów wewnętrznych. Możesz być też w takiej energii, jak to mówi moje dziecko, nabuzowanej. Jestem nabuzowany, czyli <laughs> no możesz po prostu być taką osobą na ten moment teraz, gdzie wszystko Ciebie denerwuje. Mała sytuacja, małe słowo, yy, jakieś takie dziwne czyjeś spojrzenie powoduje w Tobie frustrację i wzrost tych nerw, tego denerwowania się. I tu trzeba uspokoić emocje. Jaka tutaj dla Ciebie rada płynie? Ciężko jest uspokoić emocje, kiedy gdzieś tam w życiu coś się wali, coś się burzy, prawda? I karty mówią tutaj te dwie, żeby wniknąć w siebie, żeby wniknąć w siebie, w swoje poczucie własnej wartości. Możesz być osobą, która gdzieś nie akceptuje siebie taką, jaką jesteś, która gdzieś jest w energii deficytu, jest w energii braku i tam trzeba nad tym popracować, tam trzeba coś unormować, uspokoić, przepracować, ale przede wszystkim nosisz jakąś ranę rozczarowania. Możesz być osobą, która za bardzo żyje przeszłością, która za bardzo skupia się na braku, na być osobą, która nie jest zadowolona ze swojego związku, ze swojego partnera albo z tego, że jesteś osobą samotną. Możesz też nosić ranę odrzucenia mamy, taty. Jest tutaj dużo żalu, czakra serca jest bardzo mocno zabrudzona, bardzo mocno zablokowana. Co Ci pomoże? Jaka tu rada do Ciebie płynie, droga jedyneczko? Mm.
Zmiana nawyków w swoim życiu, zmiana schematów, zmiana myśli, zmiana postrzegania siebie, ludzi, świata, otoczenia. Dosłownie tak tutaj karty pokazują. Dla Ciebie taką radą też może być wyjechać gdzieś na krótko, po prostu spędzić gdzieś czas poza domem, wyjechać gdzieś, odprężyć się, jakiś mini urlop, małe wakacje. A być może dla niektórych z Was taką radą jest przeprowadzić się, dokonać tak poważnej zmiany w swoim życiu, że się przeprowadzić, wyprowadzić się z tego miejsca, w którym jesteś i iść w zupełnie nowy teren, w nowe miejsce. Jeżeli jesteś osobą samotną, wolną i ta samotność Ci doskwiera, dokucza, to taka rada dla Ciebie płynie: otwórz się na związek, otwórz się na relacje. Karty mi tu pokazują. Ty potrzebujesz coś zmienić w swoim życiu, przetransformować. Ty potrzebujesz coś zburzyć i wybudować na czymś innym, mocniejszym i silniejszym tym fundamencie. Taka tutaj płynie dla Ciebie rada. Jaka rada płynie dla Ciebie, droga jedyneczko, żebyś mogła zmienić swoje życie? Uwierzyć w zmiany, uwierzyć w siły wyższe, uwierzyć w aniołów, uwierzyć we wsparcie. No i zobacz, pokochać siebie, być też taką osobą kochającą dla innych, wspierającą, karty pokazują, ale też otworzyć się na miłość, jeżeli właśnie o to tutaj chodzi, i być w energii obfitości. Ty potrzebujesz być, droga jedyneczko, w takiej energii obfitości, radości, nowych początków, marzeń, planów, działania. Nie być w tych wewnętrznych myślach, nie bić się z tymi myślami, nie krytykować się, nie sabotażować się, nie żyć tym rozgoryczeniem, nie żyć tymi ranami. Nie. Nie wdawać się w kłótnie, polemiki, ucinać takie dyskusje z głupcami i koniec, tak? Taka dla Ciebie płynie rada. Pozdrawiam. Dwójeczki. Jaka rada płynie dla Was odnośnie tego, żeby zmienić swoje życie? Co zrobić, żeby zmienić tutaj swoje życie? Rada dla Ciebie. Nowy początek. Ty potrzebujesz zupełnie nowego początku, ale już patrzymy. Dwójeczko, dla Ciebie taką radą jest to totalnie zmienić swoje życie. Dosłownie. Może Ty potrzebujesz przeprowadzki, zmiany. Może Ty potrzebujesz wyswobodzenia się właśnie z jakiegoś ograniczenia. Może Ty jesteś w związku, który nie jest dla Ciebie wartościowy, nie jest wspierający. Może Ty potrzebujesz po prostu odejścia, rozejścia się z kimś, kto Ciebie zniewala, kto Ciebie ogranicza.
I przepraszam bardzo, ale dziecko mi przeszkodziło. I tutaj karty pokazują, że tak, nowy początek, zmiana miejsca zamieszkania, wyprowadzka, przeprowadzka, wejście w coś nowego, to dla niektórych, a ogólnie patrząc, to karty pokazują, że dla Ciebie taką radą to jest czerpać inspirację z dziecka, z dzieci. Czyli o co tutaj chodzi? Cieszyć się z życia jak dziecko, radować się, nie trzymać w sobie żalu, urazy, smutku, nawet jeżeli jest jakieś potknięcie, nawet jeżeli jest jakaś trudność, to zmierzyć się z tym, spojrzeć na siebie w lustro, pomyśleć, zastanowić się, a potem uśmiechnąć się do siebie i powiedzieć: dobrze, dam radę, będzie wszystko ok. Tak jak dzieci, prawda? Przewrócą się, zrobią sobie ranę na ciele, popłaczą, a za chwilę o tym zapomną, idą dalej i dalej się wygłupiają. I tutaj właśnie taka dla Ciebie rada płynie. Nie rozdrapywać ran, nie skupiać się na brakach, nie skupiać się na obrażaniu, nie skupiać się na deficycie, a cieszyć się z tego życia. Nawet jeżeli są te potknięcia, to iść dalej. Karty pokazują, że Ty potrzebujesz więcej zabawy, ruchu, śmiechu, yy, takiej, yy, takiego kontaktu z drugim człowiekiem, ale z tymi wysokimi wibracjami. Tutaj taka rada dla Ciebie płynie: kontaktuj się z ludźmi, szukaj takiego otoczenia, towarzystwa dla Ciebie, którzy będą Ciebie inspirować, którzy będą mówić tylko o pozytywnych rzeczach, którzy będą lubili słuchać muzyki, którzy będą lubili uśmiechać się, którzy będą lubili pochwalić, docenić, zauważyć, dać komplement, ale taki szczery. Ty tego potrzebujesz, zmiany otoczenia na osoby pozytywne, na osoby, które wysoko wibrują. I tutaj, żebyś Ty zmieniła dwójeczko swoje życie, wyjdź z energii krytyka sabotażysty. Za bardzo się o coś obwiniasz, za bardzo się um, krytykujesz, za bardzo siedzisz w jakimś bólu i cierpieniu. Karty pokazują, odnajdź w sobie swoje wartości, znajdź w sobie potencjał do działania, znajdź w sobie odwagę, znajdź sobie tą potrzebę um, do tych zmian i ruszaj naprzód. Tutaj te karty tak mówią, wypatruj znaków szans, możliwości. I Ty musisz coś w sobie, w głębi siebie od środka do, dokonać tam jakiejś zmiany. W tobie jest ta zmiana. I nic się tutaj nie będzie zmieniać, jeżeli ty tego nie zrozumiesz, że najpierw ty musisz w sobie coś przegadać, przeanalizować, przepracować. Coś ciebie trzyma mocno. Tutaj tak mocno ciebie trzyma w tu i teraz, ale cofając ciebie do przeszłości. I tu trzeba nad tym popracować. Może to są kwestie finansowe, może to są kwestie związkowe w relacji, jakiś mężczyzna, problemy z mężczyzną, jakieś ograniczenia ze strony mężczyzny, czy partnera, czy taty, czy pracodawcy, czy kogokolwiek.
Jakieś też ograniczenia finansowe. Karty mówią, nie krytykuj się o nic, nie pozwól też, żeby ktoś Ciebie krytykował. Radą dla Ciebie też jest cesarz, czyli energia uziemienia. Brakuje Tobie uziemienia, brakuje Tobie takiego oczyszczenia energetycznego. Zrób sobie, pozwól sobie na to, rób coś w tym kierunku, działaj. No, tak dosłownie tutaj te karty o tym mówią, bo brakuje Ci równowagi. Dobrze, jaka tutaj jeszcze rada, żebyś swoje życie mogła dwójeczko odmienić, to co tutaj przydałoby się zrobić? No, transformacja, dosłownie ogromna transformacja w życiu. No, zobacz, miłość własną. Patrz do siebie, na siebie w lustrze z miłością, zaakcep-, zaakceptuj siebie, nawet jeżeli masz nadwagę, czy niedowagę, czy tam coś Ci się nie podoba w ciele, zaakceptuj siebie, to jest bardzo u Ciebie ważne i nie siedź w tej przeszłości, nie grzeb tam, nie siedź w tej ranie serca, popracuj z raną serca, widzisz? Nosisz jakąś ranę na sercu bardzo mocno, no i ta przeszłość tutaj jest, te blaski, te cienie, przepraszam, ta utrata energii gdzieś, no ucieka Ci energia na coś niepotrzebnego. Ty masz skupić się na pomysłach, wybrać sobie jeden pomysł w swoim życiu, jedno pragnienie, jeden cel i dążyć do realizacji tego. Tak to wygląda. Pozdrawiam. I trójeczki. Trójeczki. Jaka rada dla trójeczek płynie? Co trójeczko tutaj popłynie do Ciebie w temacie tego, żeby zmienić swoje życie na lepsze? Jaka tutaj rada dla trójeczek? Mhm. Trójeczko, jeżeli czujesz, że jesteś w niewłaściwym miejscu i czujesz, że coś Ciebie w tym miejscu ogranicza, to karty mówią, że dla Ciebie taką dobrą radą do tego, żeby w Twoim życiu coś się zmieniło, to musisz ruszyć naprzód. Przeprowadzka, zmiana miejsca zamieszkania, wyprowadzka, jakieś porządki, czystki w swoim otoczeniu, w terenie potrzebne Ci są. To jest jedno. Druga sprawa, być może też tutaj jest taka osoba, która jest w jakimś ukrytym re-, związku, jesteś w jakiejś ukrytej relacji. To karty pokazują, że jeżeli to jest tylko romans, ktoś Cię adoruje, flirtuje z Tobą, ale nic więcej, czuję, że wnet blokuje Ciebie do tego, żebyś mogła, trójeczko, sobie stworzyć życie szczęśliwe. Zakończ taką relację, która jest gdzieś relacją niepewną, niewartościową. To jest kolejna rzecz. A teraz tak patrząc najogólniej w świecie, jaka tutaj rada płynie dla Was, To przede wszystkim karty mi pokazują, że jesteś, trójeczko, ogromnym marzycielem, dużo masz pragnień, dużo masz potrzeb, dużo chciałabyś, trójeczko, w swoim życiu zmienić, ale jakieś blokady są w tobie, bardzo mocno, głęboko gdzieś zakorzenione i ty potrzebujesz jakiegoś głębokiego oczyszczenia. Ty potrzebujesz jakiegoś oczyszczenia, takiego, powiedziałabym już, bardzo głębokiego. Tutaj proces mi się pokazuje dla takich osób, które gdzieś są. Ty możesz powielać jakiś schemat w rodzie. Możesz być osobą, która ciągnie jakąś historię rodową, jakieś niepowodzenia życiowe. Nie tylko Ciebie dotyczą, ale dotyczyły też Twoich przodków i tu by trzeba było popatrzeć, poszukać, poszperać, doinformować się i podjąć tą decyzję w sobie, że chcesz dokonać y, przecięcia tego obciążenia karmicznego i chcesz żyć po swojemu. Tutaj taka rada dla Ciebie płynie, tak? Czyli uporządkować sprawy karmiczne, sprawy rodowe, przyjrzeć się tym sytuacjom i tam coś y, popracować, tam coś pozmieniać. Też taka rada dla Ciebie płynie, y, droga y, trójeczko, że y, dostrzeż te blokady w sobie, bo Ty masz dużo blokad w sobie i Ty ich nie widzisz, Ty czegoś w ogóle nie widzisz, Ty czegoś nie chcesz widzieć, nie, dos- nie dostrzegasz czegoś, nie czujesz czegoś. Zacznij to dostrzegać, zacznij to czuć, zacznij to widzieć, zacznij patrzeć na swoje życie troszeczkę inaczej, z innej perspektywy popatrz, tak? Nie jako osoba gdzieś wykorzystana, nie jako osoba gdzieś skrzywdzona, tylko troszeczkę inaczej się przyjrzyj. Okej, co tutaj dalej jeszcze? Karty też Ci radzą, że dla Ciebie bardzo takim motywującym czymś w życiu, może nie motywującym, ale takim czymś, u Ciebie wdzięczność jest pokazana, bo trójka kielichów to jest karta wdzięczności i tak jakby ta prawdziwa, z serca wypływająca wdzięczność w Twoim życiu jest możliwością do tego, żebyś Ty, droga trójeczko, przerwała jakiś schemat rodowy, żebyś przerwała jakąś karmę, żebyś odbudowała się energetycznie i ruszyła naprzód. Także tutaj taka rada dla Ciebie płynie, więcej wdzięczności. Wiem, wiem, jesteś wdzięczna za to, że wstajesz, jesteś wdzięczna za to, że masz co jeść, jesteś wdzięczna za to i za tamto, ale to jest mało. Albo to nie wypływa z takiej prawdziwej szczerości, tylko jest to takie odklepywane na pamięć, albo, mm, albo to jest za mało. I tutaj trzeba nad tą wdzięcznością się pochylić, popracować nad tym, no i w tym kierunku iść, tak? Karty też mówią, żebyś Droga trójeczko zadbała o swoją energię, uporządkowała w niej coś, przepracowała, popracowała z blokadami. Mhm, z blokadami, z prze-, tak jakby nie płynie u Ciebie, yy, nie płynie u Ciebie energia taka, jaka powinna płynąć. I tutaj by trzeba było, no, pouziemiać się, pooczyszczać, popracować z kimś, kto się tym zajmuje. Chyba że jesteś osobą, która jest otwarta na to i chce sama, no to się doinformuj, doucz i pracuj z tym, żeby energia w Twoim ciele płynęła. Mhm. Jaka tutaj rada płynie dla Ciebie, żebyś, żeby zmienić swoje życie? To, co tutaj jest pokazane. No właśnie, no bądź tym odkrywcą, odkrywaj w swoim życiu, znajduj te takie momenty, sytuacje. Dla Ciebie też może być rodzina ważna. Może Ty nie dostrzegasz rodziny, może Ty nie, nie, nie dostrzegasz przyjaciół. Tutaj, tu może ktoś, coś jest powodem tego, że naprawdę możesz w swoim życiu poczuć się lepiej. Uwierz też w te wsparcie anielskie odgórne. Widzisz, no dużo masz, jesteś, możesz być osobą doświadczoną przez życie i tutaj no, jakieś lekcje odrabiasz, cały czas jakieś lekcje odrabiasz i ktoś może być dla Ciebie nauczycielem, ale rodzina jest dla Ciebie nauczycielem. Tu na pewno rodzina, kwestie rodowe, rodzinne, sytuacje rodzinne. Tu przychyl, przyjrzyj się temu. Tam trzeba coś przepracować, pouzdrawiać, pouwalniać, pooczyszczać i wtedy ruszysz naprzód. Ale też przyjrzyj się swoim sytuacjom życiowym, tym, które się powtarzają, bo to są dla Ciebie lekcje życiowe. Na co tracisz, na coś tracisz energię niepotrzebnie, niepotrzebnie na coś tracisz energię i zobacz, no, jeżeli Ty zastosujesz te rady, zaczniesz nad sobą pracować, uwalniać te blokady, oczyszczać się energetycznie, popracujesz z rodziną, w rodzie, w rodzinie i tak dalej, no to czeka Ciebie duża zmiana, czeka Ciebie ogromna transformacja. Karty pokazują i tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego.